Rynek mieszkaniowy nabiera rozpędu po wprowadzeniu rządowego programu. Popyt na kredyty rośnie o ponad dziewięćdziesiąt procent, a mieszkania dalej drożeją. Jak wygląda dziś polski rynek nieruchomości? Niemiecki wskaźnik P M I dla przemysłu nadal nie napawa optymizmem. Okazuje się jednak, że nie tylko nasi sąsiedzi mają z tym problem. Zatem co dzieje się z przemysłem w Niemczech i Francji? Mimo wakacji kredytowych i niekorzystnego wyroku T S U E, banki w Polsce wciąż notują rekordowe zyski. Jak wygląda wzrost dochodów w rekordowym dla nich roku? R P P po raz kolejny obniża stopy procentowe, tym razem jednak z większą rozwagą. Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień otrzymujecie dawkę najważniejszych informacji ze świata biznesu i finansów. Warto zatem na początek subskrybować kanał na dole, aby wiedzieć, co dzieje się w naszych portfelach. A jak zwykle działo się całkiem sporo. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Ceny mieszkań w Polsce w ciągu roku wzrosną o dziesięć do piętnastu procent? Analitycy największego polskiego banku, czyli P K O B P, opublikowali w zeszłym tygodniu bardzo ciekawy raport o rynku mieszkaniowym. Raport zawiera interesujące prognozy dotyczące cen mieszkań w poszczególnych miastach Polski. Analitycy, zgodnie z ogólnym przekazem rynkowym, prognozują dalszy wzrost cen mieszkań. Przyczyn takiego stanu rzeczy jest co najmniej kilka. Rynek nieruchomości mocno ożywił program Bezpieczny Kredyt dwa procent. Jak wskazują eksperci P K O B P, wywołany tym programem wzrost popytu zderzył się z ograniczoną podażą, co skutkowało powrotem tendencji wzrostowej cen. Warto podkreślić, że sześć ostatnich kwartałów skończyło się ujemną dynamiką rozpoczynanych projektów mieszkaniowych. Obecnie działa więc klasyczny mechanizm popytu i podaży. Rosnące zainteresowanie przy mniejszej puli do wyboru prowadzi do wzrostu cen danego dobra, w tym przypadku do wzrostu cen nieruchomości. Bezpieczny kredyt dwa procent nie jest jednak jedyną przesłanką za dalszym wzrostem cen. Niedawna obniżka stóp procentowych aż o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych oraz zapowiedź dalszych obniżek oznacza, że koszty kredytowania będą systematycznie spadać. A to z kolei prowadzi do wzrostu zdolności kredytowej u wszystkich konsumentów i firm. Wraz z obniżką stóp procentowych następuje również odbudowa popytu kredytowego odłożonego w czasie z racji zaostrzonych regulacji ostrożnościowych. K N F zrzucił przecież niedawno z banków jarzmo dodatkowych zabezpieczeń prowadzących de facto do mniejszej zdolności kredytowej. Ponadto warto także zwrócić uwagę na ostatni spadek realnych cen mieszkań, co w konsekwencji spowodowało zwiększenie ich dostępności przez poprawę relacji dochodów do ceny mieszkania. Mówię tutaj o relacji wysokiej inflacji i rosnących dochodów do nominalnych cen mieszkań, które od jakichś dwóch lat w większości stały w miejscu.
A więc w ujęciu realnym spadały. P K O B P wspomina również o popycie inwestycyjnym, co jest związane z wysokimi stopami zwrotu z inwestycji w nieruchomości. To wszystko argumenty za wzrostem cen ze strony popytowej. Z kolei jeśli chodzi o podaż, to jednocześnie po stronie podaży tendencjom wzrostowym cen sprzyjają malejąca oferta mieszkań na rynku w sytuacji ograniczania od pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego roku liczby rozpoczynanych mieszkań, pogłębiający się deficyt dostępnych terenów budowlanych w dobrych lokalizacjach w największych miastach. Najbardziej interesuje nas jednak to, o ile w związku z tą sytuacją mogą wzrosnąć ceny nieruchomości. Najnowsza prognoza analityków P K O B P zakłada wzrost średnich cen transakcyjnych o dziesięć do piętnastu procent w perspektywie najbliższego roku. Co to oznacza? Prawdopodobnie ceny nieruchomości wzrosną bardziej niż inflacja oraz wynagrodzenia, co poskutkuje pogorszeniem się obecnej relacji dochodów do cen nieruchomości. W skrócie, w związku z tym może być nas stać na przykład na mniejszy metraż mieszkania, chociaż w tej kwestii dużo zależy od dynamiki spadku stóp procentowych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jeśli R P P dość szybko będzie ścinać stopy, to wzrost zdolności kredytowej może kompensować wzrost cen mieszkań, za które jednak zapłacimy nominalnie odpowiednio więcej. W raporcie ukazano również sytuację na rynku najmu. Aktualnie na rynku wynajmu wzrost stawek rok do roku w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zwolnił do jednocyfrowego w porównaniu z pierwszym kwartałem. W praktyce oznacza to, że stawki za najem praktycznie się nie zmieniły. Wynika to głównie z obniżonego popytu, na przykład ze strony Ukraińców, z których część wyjechała do innych krajów, a część wróciła do ojczyzny. Ponadto na rynek najmu wpływ miało wprowadzenie programu Bezpieczny Kredyt dwa procent, ponieważ część osób, których do tej pory nie było stać na mieszkanie, w tej chwili może już sobie na nie pozwolić. To z kolei oznacza transfer z rynku najmu do spłacania własnego kredytu, zamiast cudzego, jak to często bywa w kontekście najmu. Pytanie, jak to wygląda u Was? Czy jeszcze trzymacie się najmu, kupiliście nieruchomość, czy może zamierzacie ją kupić w najbliższym czasie? Dajcie znać w komentarzach. Liczba kredytów mieszkaniowych wzrosła o dziewięćdziesiąt osiem przecinek sześć procent. Aktualnie zdecydowana większość osób fizycznych kupuje mieszkania, finansując je w bankach przy użyciu kredytów hipotecznych. Rosnący popyt na nieruchomości widać zatem także w danych dotyczących udzielanych kredytów. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego w porównaniu do sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w ujęciu liczbowym banki i skoki udzieliły więcej trzech rodzajów produktów kredytowych. Kredytów mieszkaniowych o dziewięćdziesiąt osiem przecinek sześć procent, kredytów ratalnych o czterdzieści dziewięć przecinek dziewięć procent, kredytów gotówkowych o sześć przecinek trzy procent. Mniej o sześć przecinek osiem procent przyznano jedynie limitów w kartach kredytowych. Znacząco zmienił się także wolumen udzielanych kredytów. W ujęciu wartościowym również banki i skoki przyznały wyższą wartość trzech produktów kredytowych. Kredytów mieszkaniowych o sto trzydzieści trzy przecinek siedem procent, Kredytów ratalnych o dwadzieścia przecinek dziewięć procent, a kredytów gotówkowych o osiemnaście przecinek dwa procent. Spadła natomiast wartość przyznanych limitów na kartach kredytowych. Profesor Waldemar Rogowski, główny analityk grupy B I K, tak komentuje najnowsze dane. Dla kredytów mieszkaniowych sierpień wypadł bardzo dobrze, potwierdzając tym samym widoczne od kilku miesięcy duże ożywienie. W ujęciu liczbowym banki udzieliły trzynaście przecinek trzy tysiąca kredytów i jest to najwyższy od maja zeszłego roku poziom miesięcznej akcji kredytowej. W ujęciu wartościowym banki udzieliły kredytów mieszkaniowych na kwotę pięć przecinek jeden miliarda złotych, również najwyższą od maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Te dane ewidentnie potwierdzają argumenty analityków P K O B P za dalszą podwyżką cen nieruchomości. Wzrost udzielanych kredytów hipotecznych o dziewięćdziesiąt osiem przecinek sześć procent brzmi wręcz abstrakcyjnie. Jednocześnie warto jednak podkreślić, że w sierpniu zeszłego roku dalej mieliśmy zastój w sektorze bankowym, a w lipcu został wprowadzony przełomowy przecież bezpieczny kredyt dwa procent, który sam jeden bardzo podbił statystyki. Dokładniej aż cztery na dziesięć kredytów mieszkaniowych banki udzieliły właśnie w ramach tego programu. Rynek mieszkaniowy notuje dalsze wzrosty, a rządowy program wsparcia cieszy się dużą popularnością. Jeśli więc sami planujecie zakup mieszkania czy domu, to warto pamiętać o porównywarce rankomat kropka p l, gdzie można zaoszczędzić spory kawałek najważniejszej waluty świata, czyli czasu. Nie bez przyczyny, co odcinek powtarzam wam jak mantrę, że czas to pieniądz. Autentycznie uważam go za jedyną niezbywalną wartość, której nigdy już nie odzyskamy. Dlatego zamiast marnować część życia na samodzielne poszukiwania właściwych banków czy ubezpieczalni, korzystam właśnie z Rankomat. Dzięki niemu w prosty i szybki sposób porównamy na przykład oferty ubezpieczenia nieruchomości, które często wymagane jest przy kredycie. Na Rankomat po wpisaniu odpowiednich parametrów kalkulacja pokaże nam wiele różnych opcji, a my możemy wybrać najkorzystniejszą dla nas ofertę bez konieczności poświęcania na to zbyt dużej ilości czasu. Zresztą Rankomat to nie tylko ubezpieczenia, ale także multiporównywarka produktów, takich jak kredyty hipoteczne, konta czy lokaty. Firma już od piętnastu lat pomaga tysiącom Polaków zaoszczędzić sporo pieniędzy i wyspecjalizowała się w odzyskiwaniu czasu, który możemy spędzić na własnych zasadach. Jeśli więc podobnie jak ja lubicie oszczędzać i czas, i pieniądze, to warto zajrzeć do linka w opisie filmu, do czego zachęcam. Niemcy i Francja w tarapatach. Przemysł szoruje po dnie. S and P Global wypuścił swój miesięczny raport dotyczący kondycji gospodarczej w Europie. Niestety powodów do radości nadal nie ma. Unia Europejska wciąż boryka się z konsekwencjami pandemii oraz wojny na Ukrainie. Choć można już dostrzec pewne iskierki nadziei. Wskaźnik P M I dla strefy euro osiągnął poziom czterdziestu siedmiu przecinek dwa punktów, co wskazuje na pesymistyczne nastroje w sektorze gospodarczym. Dla nowych widzów P M I to wskaźnik, który mierzy opinię menadżerów do spraw zakupów w tysiącach firm przemysłowych i usługowych. Wartość tego wskaźnika poniżej pięćdziesięciu punktów sugeruje pesymizm, zatem entuzjazmu zakupowego wśród firm nadal brakuje. Jest to jednak nieco lepszy wynik niż ten w latach pandemicznych. W maju dwa tysiące dwudziestego roku wskaźnik P M I osiągnął bowiem dramatyczny poziom trzynastu przecinek sześciu punktów. W sierpniu tego roku wskaźnik wyniósł natomiast czterdzieści sześć przecinek siedem punktu, więc możemy mówić o niewielkiej poprawie. Wynik okazał się także nieco lepszy niż prognozy ekonomistów, którzy oczekiwali minimalnie gorszych danych. Jak widać, wskaźnik H C B O Composite P M I w euro minimalnie się poprawił, a wynik byłby zdecydowanie lepszy, gdyby nie zadyszka kluczowych graczy w Europie, czyli właśnie Niemiec i Francji. Sytuacja u naszych sąsiadów wydaje się jednak nieco poprawiać. Niemiecki wskaźnik P M I zbiorczy, który obejmuje zarówno usługi, jak i przemysł, wzrósł we wrześniu do czterdziestu sześciu przecinek czterech punktów z sierpniowych czterdziestu czterech przecinek sześciu i był wyższy od oczekiwań rynku. Istnieją wstępne oznaki wskazujące osiągnięcie dna. Niemiecki indeks P M I dla przemysłu H C O B co prawda w dalszym ciągu sygnalizuje szybki spadek produkcji, ale widzimy promyki nadziei, że sektor zaczyna wychodzić na prostą, komentuje główny ekonomista Hamburg Commercial Bank. Co do nowych zamówień, w tym również eksportowych, nadal widać spadki, ale tempo tych spadków wyhamowało w porównaniu z poprzednimi miesiącami. Obecnie wskaźnik nowych zamówień w Niemczech utrzymuje się poniżej pięćdziesięciu punktów już od osiemnastu miesięcy. W związku z tym istnieje spora szansa, że sytuacja w zakresie zamówień zacznie się poprawiać już na początku przyszłego roku. Mówimy jednak o danych zbiorczych za usługi i przemysł. Kluczowy problem stanowi natomiast sam przemysł. Wskaźnik P M I H C O B Germany dla sektora przemysłowego został zrewidowany we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego jeszcze nieco w dół, osiągając tym samym wartość trzydziestu dziewięciu przecinek sześciu punktów. Produkcja doświadczyła więc największego spadku od niemal trzech i pół roku, co jest efektem dalszego spadku nowych zamówień. Z ogromnymi problemami mierzą się także Francuzi. Zbiorczy wskaźnik P M I w tym kraju osiągnął we wrześniu wartość nieco ponad czterdziestu czterech punktów, kiedy w sierpniu wynosił czterdzieści sześć. Są to najgorsze dane od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. W analizie S and P Global zwrócono także uwagę, że gospodarka Francji kurczy się w najszybszym tempie od listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Francuski sektor produkcyjny nadal tkwi w błocie, bo produkcja spadła już szesnasty miesiąc z rzędu. Na słaby popyt wskazywał także gwałtowny i przyspieszony spadek liczby nowych zamówień. Widząc spadek liczby nowych zamówień, producenci zmieniają biegi, aby nadrobić zaległości. Ponadto ilość i stan zakupionych towarów uległy dalszemu zmniejszeniu, co oznacza, że przedsiębiorstwa ograniczają się i przygotowują na trwałe kurczenie branży, komentuje Norman Lipke, ekonomista w Hamburg Commercial Bank.
Podobnie jak w przypadku Niemiec, to właśnie sektor przemysłowy doświadcza największych problemów. Będzie to już ósmy z rzędu miesiąc spadków i to najbardziej gwałtowny od maja dwa tysiące dwudziestego roku. Dla naszej gospodarki także nie są to dane, które napawają optymizmem. Pamiętajmy, że Niemcy to nasz główny partner handlowy, a Francuzi zamykają podium jako odbiorcy naszego eksportu. Dlatego w Polsce przemysł również nie ma się najlepiej, płyniemy bowiem na tej samej łódce. Wskaźnik Poland Manufacturing P M I wzrósł we wrześniu do czterdziestu trzech przecinek dziewięciu punktów. Nadal jednak znajduje się na niebezpiecznym wręcz poziomie, a optymistyczny sygnał w Europie w ubiegłym miesiącu wysłała jedynie gospodarka Hiszpanii. Rekordowe zyski banków w Polsce. Zysk netto sektora bankowego w okresie styczeń-sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyniósł przeszło osiemnaście i pół miliarda złotych, co oznacza wzrost rok do roku o sto dwadzieścia cztery przecinek sześć procent. Wynika z danych Narodowego Banku Polski. W ostatni wtorek N B P ujawnił statystyki dotyczące osiągnięć sektora bankowego w Polsce za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Z przedstawionych danych wynika, że od stycznia do sierpnia tego roku zysk banków osiągnął astronomiczny poziom osiemnastu i pół miliarda złotych, co stanowi wartość ponad dwukrotnie większą od tego, co działo się w roku poprzednim. Jest to niespotykany dotąd wynik, jeżeli weźmiemy pod uwagę tylko pierwsze osiem miesięcy roku. Poprzedni rekord ustanowiony w roku dwa tysiące czternastym nie był nigdzie blisko obecnego i wynosił jedenaście przecinek siedem miliarda złotych. Mówimy więc o niebywałym wręcz dobrostanie dla banków w Polsce. Co warto podkreślić, banki zanotowały te imponujące zyski mimo dwóch miesięcy strat w czerwcu i lipcu, gdzie odnotowano straty przekraczające miliard złotych. Straty te były głównie efektem wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z piętnastego czerwca, który stwierdził, że w przypadku anulowania umowy kredytu walutowego bankom nie przysługuje tak zwane wynagrodzenie za korzystanie z kapitału przez klienta. Skąd zatem tak znaczący wzrost zysków w bankach? W okresie od stycznia do sierpnia tego roku przychody odsetkowe w sektorze bankowym osiągnęły poziom stu dwunastu przecinek dwa miliarda złotych. Mówimy więc o wzroście o sześćdziesiąt jeden procent w porównaniu z tym samym okresem w ubiegłym roku. Z kolei koszty odsetkowe, które głównie obejmują odsetki wypłacane klientom z tytułu depozytów, wzrosły o ponad sto procent, jednak zupełnie nie zagroziło to rekordowym wynikom. Po odliczeniu kosztów odsetkowych od przychodów jasno widać główny czynnik napędzający zyski banków i są to oczywiście gigantyczne obecnie przychody z odsetek od kredytów. To właśnie na tej różnicy pomiędzy odsetkami od kredytów a kosztami odsetek od depozytów banki zarabiają najwięcej. To również pośredni skutek tak zwanych wakacji kredytowych. Banki, oferując niskie oprocentowanie depozytów, tworzą sobie finansową poduszkę na okres, gdy ich przychody odsetkowe zaczną maleć z powodu zawieszenia spłat kredytów. W praktyce oznacza to, że koszty wakacji kredytowych pokrywamy tak naprawdę wszyscy jako klienci banków, którzy trzymają swoje oszczędności na depozytach i przez to zarabiają mniej na odsetkach. Jak to zwykle bywa, sektor znalazł sobie sposób na skompensowanie odroczonych w czasie przychodów. W okresie od stycznia do sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego Roku całkowite przychody operacyjne netto banków wyniosły niemal siedemdziesiąt pięć miliardów złotych, co stanowi wzrost o dwadzieścia jeden i pół procent w porównaniu z rokiem poprzednim. Co więcej, mimo inflacji na poziomie kilkunastu procent, koszty administracyjne banków zmniejszyły się z przeszło trzydziestu i pół miliarda złotych do niecałych trzydziestu miliardów. Sporą zasługę miała w tym obniżona w tym roku składka na Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Zatem mimo wakacji kredytowych i niedawnej stagnacji w sektorze bankowym, banki w Polsce radzą sobie świetnie. Okres prawdziwego Eldorado w sektorze przedłuża jeszcze bezpieczny kredyt dwa procent, ale z drugiej strony N B P w najbliższym czasie nieco go ukróci dalszym cięciem stóp. R P P nie zwalnia tempa, stopy procentowe znowu w dół. W środę Rada Polityki Pieniężnej zdecydowała o ponownej obniżce stóp procentowych, tym razem o dwadzieścia pięć punktów bazowych, co sprowadza główną stopę procentową do poziomu pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Po tej decyzji poszczególne stopy procentowe kształtują się tak, jak widzicie to na planszy. Jak podano w komunikacie po posiedzeniu Rady, w ocenie Rady napływające dane potwierdzają utrzymywanie się niskiej presji popytowej i kosztowej w gospodarce, a także ograniczenie presji inflacyjnej w warunkach osłabionej koniunktury w otoczeniu polskiej gospodarki. Biorąc pod uwagę te uwarunkowania, a także opóźnienia, z jakimi decyzje w zakresie polityki pieniężnej wpływają na gospodarkę, Rada dokonała dostosowania stóp procentowych N B P, co jest spójne z realizacją celu inflacyjnego N B P w średnim okresie. To już druga redukcja stóp procentowych w Polsce w tym roku, następująca po zaskakującym cięciu o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, które miało miejsce szóstego września. W tym przypadku rynek skutecznie przewidział decyzje podjęte przez Narodowy Bank Polski. Spodziewaliśmy się takiej decyzji, ale rozstrzał oczekiwań był wyjątkowo szeroki. W ostatnim czasie oczekiwania przesunęły się bardziej w kierunku cięcia o pięćdziesiąt punktów bazowych, stąd taka decyzja może przynieść lekkie umocnienie polskiej złotówki oraz niewielki wzrost rentowności obligacji, stwierdza Rafał Benecki, główny ekonomista I N G Banku Śląskiego. Po ostatnim cięciu stóp procentowych o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych wartość złotego znacząco spadła. Wydaje się, że Rada Polityki Pieniężnej wyciągnęła z tego wnioski i tym razem podjęła decyzję z większą ostrożnością. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek, wasz cotygodniowy przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata biznesu i finansów. Koniecznie subskrybujcie kanał na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz, i zostawcie hashtag BizWeek w komentarzu, jeśli doceniacie naszą pracę. Mam nadzieję, że widzimy się już za moment w jednym z tych filmów, a jeżeli nie, to dopiero za tydzień, w sobotę i niedzielę o piętnastej. Cześć!